Już jutro, czyli w sobotę dwunastego marca, do Bierkowa, dokładnie do Szkoły Podstawowej w Bierkowie, zjadą się najpiękniejsze i najbardziej wysportowane dziewczęta z całej Polski, bo już jutro Grand Prix Polski Cheerleaders i ze mną e, nauczyciel wychowania fizycznego ze Szkoły Podstawowej w Bierkowie, pan Michał Grajewski.
Dzień dobry.
Panie Michale, jest pan organizatorem między innymi oczywiście tej ogromnej imprezy.
Tak jest.
To jest również, to są również otwarte mistrzostwa gminy Słupsk, tak? Jak dobrze, jak dobrze zrozumiałam.
Dokładnie.
No właśnie, to kto do Bierkowa jutro przyjedzie?
Nie jestem organizatorem, ale bardziej może koordynatorem, bo organizuje to oczywiście szkoła w Bierkowie, organizuje to U K S Bierkowo, klub Power Cheer Team Bierkowo cheerleaderski.
Mhm. Mhm.
A jestem również koordynatorem, bo wszystko jest w powiązaniu z Polskim Stowarzyszeniem Cheerleaders, więc to jest turniej rangi ogólnopolskiej, rangi Grand Prix Polski, więc te wszystkie zasady muszą być zachowane i regulamin przestrzegany.
Mhm. Mhm.
Do nas do Bierkowa przyjeżdżają zespoły z całego kraju dosłownie, bo przy-, ma-, będziemy mieli zespoły z Krakowa, będziemy mieli zespoły z Sząbruka koło Olsztyna, bardzo silną reprezentację Trójmiasta, z Pasłęka między innymi, no i oczywiście gospodynie, czyli nasze zespoły z Bierkowa.
Mhm. No właśnie, to powiedzmy o, o, o gospodyniach. Jak długo, jak już trwa, już istnieje ten zespół, jeśli chodzi o nasze
Sekcja Cheerleaders w Bierkowie istnieje od dwa tysiące osiemnastego roku. E, od tego czasu no, prężnie się rozwijamy, szkolimy, żeby to wszystko, e, wyglądało na naprawdę, e, ogólnopolskim poziomie.
Mhm.
E, jesteśmy już po trzech mistrzostwach Polski. Udało nam się zatańczyć na trzech turniejach rangi mistrzowskiej.
Mhm.
No i z dwóch ostatnich turniejów wróciliśmy już z medalami, tak? Czyli jesteśmy wicemistrzem i drugim wicemistrzem kraju.
Mhm.
W dywizji Pom Dance
To macie chęć na mistrzostwo tym razem u siebie? <laughs>
może być ciężko, nie ukrywam, to nie jest, to nie jest, to nie są Mistrzostwa Polski tutaj u nas, to jest Grand Prix Polski, także to jest turniej, e, punktowany, takie zwycięstwa w takich turniejach już mamy na koncie, ale no, na te Mistrzostwa Polski też jedziemy z pewnymi nadziejami na osiągnięcie sukcesu.
Mhm. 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 Mhm.
W tym roku już mamy, e, dwa zespoły, mamy zespół juniorski, który już właśnie od lat trenuje i świeży nabytek, czyli zespół juniora młodszego, dziewczynki w wieku osiem, e, jedenaście lat.
Mhm. Mhm.
I one też właśnie na turnieju w Bierkowie zaczynają swoją przygodę z tańcem.
No właśnie, jak te zawody będą realizowane? W jakich grupach wiekowych? W jakich dywizjach? Bo wiem, że są dwie dywizje, wiem, że będą duety.
Dokładnie. E, w cheerleadingu mamy trzy dywizje tak naprawdę.
Mhm.
Będą dwie dywizje rozgrywane w Bierkowie. Będą to dywizja Pom Dance, czyli dosłownie taniec z pomponami, i dyw-, dywizja Performance Cheer, czyli te bardziej wyczynowe, e, akrobatyczne
Mhm. Mhm.
Czyli bardziej pokazowe takie.
występy. Bardziej pokazowe, bardziej widowiskowe, to na pewno.
Widowiskowe. Mhm.
No niestety nie będziemy mieli tej najbardziej widowiskowej części, czyli cheerów, czyli tych stuntów piramid, bo to nasze warunki nie pozwalają, ale też ta dywizja bardzo prężnie działa w Polsce.
Mhm.
Być może przy następnej okazji uda nam się również zespoły cheerowe do nas zaprosić.
Mhm.
Będziemy rywalizowali tak naprawdę w pięciu kategoriach wiekowych.
Mhm.
Nie wiem, czy dobrze policzyłem, zaraz sprawdzę.
Mhm.
Dzieci, czyli dzieci do lat dziewięciu, junior młodszy, od ośmiu do trzy, do czternastu lat, teraz się zmieniły przepisy, zespoły juniorskie od trzynastu do siedemnastu lat, zespoły seniorskie od piętnastu do trzydziestu i senior dwa, czyli dokładnie i senior dwa, czyli osoby powyżej trzydziestego roku życia, osoby dorosłe i też takie zespoły u nas w Bierkowie zatańczą.
Mhm. I seniorzy, czyli pięć, dobrze. <laughs> To wyjątkowe.
I taka ciekawostka wyjątkowa, nie tylko panie tańczą, ale właśnie w seniorze dwa mamy mężczyzn i mamy też chłopców w młodszych kategoriach wiekowych, także to nie jest już tylko sport dla dziewcząt i pań.
Mhm. Mhm. Co da udział w takim Grand Prix poszczególnym zespołom?
E, turnieje z cyklu Grand Prix, e, zdobywamy punkty na tych turniejach do ogólnej klasyfikacji właśnie Grand Prix Polski za cały rok Polskiego Stowarzyszenia Cheerleaders. E, na koniec roku te punkty są sumowane za wszystkie turnieje rozgrywane w całym kraju i najbardziej aktywne, najlepsze zespoły też dostają wyróżnienia, też dostają e, trofea za punktację Grand Prix Polski.
A będą jakieś nagrody podczas tych zawodów?
Oczywiście, każdy, każdy zespół e, otrzyma nie tylko podziękowanie za to, że zechciał nas odwiedzić, ale oczywiście za pierwsze, drugie, trzecie miejsca mamy bardzo okazałe e, puchary i medale.
Mhm.
E, nawet za te miejsca poza podium przygotowaliśmy drobne upominki, żeby po prostu każdy z Bierkowa wyjechał z pamiątką, wyjechał zadowolony.
I z uśmiechem.
Dokładnie.
No dobrze, to kiedy to się wszystko zaczyna, w jakich godzinach?
Zaczynamy jutro. Od dwunastej startuje blok pierwszy, czyli duety. Po krótkiej przerwie o czternastej będą tańczyły zespoły. Transmisja z tego wydarzenia na żywo na, na, na kanale YouTube Szkoły Podstawowej w Bierkowie.
Na jutro.
Jest też profesjonalnie organizowana, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądało i będzie naprawdę ciekawe, ciekawe widowisko.
A można być i kibicować na miejscu?
No właśnie niestety ogranicza nas troszeczkę powierzchnia hali, ale no również te obostrzenia covidowe, które jeszcze, jeszcze troszeczkę funkcjonują.
Mhm.
Poza tym e, będzie ponad sto osiemdziesięciu zawodników, dwudziestu trenerów, do tego jeszcze sztaby, opiekunowie, więc no nasza hala w Bierkowie po prostu nie jest w stanie pomieścić więcej, więcej osób.
Mhm. Mhm.
Jeśli turniej okaże się sukcesem, w co nie wątpię, to będziemy myśleli o przeniesieniu ją po prostu na większą halę widowiskową, żeby, żeby również publiczność mogła uczestniczyć w tym wydarzeniu.
To cóż, no niestety nie mogę Państwa zaprosić do <clears throat> hali w Szkole Podstawowej w Bierkowie, żeby bezpośrednio obejrzeć to wspaniałe wydarzenie. Natomiast zachęcam w takim razie do oglądania jutro kanału YouTube Szkoły Podstawowej w Bierkowie. Tam wszystko, tak jak usłyszeliśmy, profesjonalnie będzie zrealizowane, będzie można pokibicować z pozycji komputera ekranu komputera. Zachęcam serdecznie i trzymam kciuki za nasze gospodynie w takim razie.
Dziękujemy bardzo.
No i oczywiście zapraszam na relacje, bo u nas w telewizji również relacja z tego wydarzenia. Telewizja Słupsk jest patronem medialnym tego właśnie Grand Prix.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Dzięki ślicznie.
Edyta Kostarczyk i Marek Goliński, dyrektor jednego z ratuszowych wydziałów i wiceprezydent Słupska są moimi Państwa gośćmi. Dzień dobry. Od ponad dwóch tygodni trwa wojna w Ukrainie i od ponad dwóch tygodni mieszkańcy Ukrainy, obywatele Ukrainy przyjeżdżają do Słupska, żeby tutaj schronić się przed wojną, żeby tutaj uratować życie. Pani dyrektor, wydział, którym pani kieruje, opiekuje się Ukraińcami i te miejsca, które zajmują pani urzędnicy, to są te pierwsze miejsca, z którymi mają Ukraińcy uchodź-, ukraińscy uchodźcy do czynienia. Jak wielu ich już odwiedziło ratusz?
Tak, to prawda, ale chciałabym zdementować, że to tylko pracownicy naszego wydziału, ponieważ to jest takie wielkie pospolite ruszenie ludzi dobrych woli i pracujemy ze wszystkimi pracownikami w urzędzie, z urzędnikami, współpracujemy bardzo blisko. Wygląda to w ten sposób, że każdego dnia obsługujemy około pięćdziesiąt, nawet do stu osób, które przekraczają granice każdego dnia i trafiają w którymś momencie do Słupska. I staramy się im zapewnić jak najlepszą opiekę tutaj w tym pierwszym momencie, kiedy do nas trafią.
A czego oni potrzebują, gdy przychodzą do pokoju sto pięć w ratuszu? O co proszą, o co pytają i jakiej pomocy państwo mogą im udzielić?
Tak naprawdę przychodzą do nas ludzie, którzy mają jedną siatkę ze sobą i mają mnóstwo pytań. Przeszli coś bardzo trudnego i okropnego, czego nawet nie potrafimy sobie wyobrazić. I my dzisiaj już też wiemy, że musimy cierpliwie wysłuchać, czego, właśnie jakie są ich potrzeby, a potrzeby są przeróżne, począwszy od ubrań, których nie mają, od potrzeb, które są związane z opieką medyczną, prawną, tłumaczy. Każda jedna, czasami po prostu chcą przyjść do nas i, i, i pokazać, że są, żeby gdzieś też poczuli się, że są zaopiekowani. Poza tym coraz częściej padają pytania o edukację dla dzieci, e, oczywiście o kwestie kwaterunkowe, bo obserwujemy, że pierwsze osoby, które przyjechały do, do Słupska, to były osoby, które przyjechały do swoich rodzin albo do znajomych.
Które miały się gdzie zatrzymać.
Tak, tak, które miały już swoje y, miejsce właśnie do, do, do pobytu. Natomiast teraz coraz częściej pojawiają się osoby, które nie mają takiego y, miejsca, gdzie się mogą, mogłyby zatrzymać. I to jest kolejny jakiś obszar, którym się zajmujemy.
I na tym się na chwilę zatrzymajmy. Panie prezydencie, miasto przygotowało miejsca dla uchodźców, przygotowało mieszkania, przygotowało również hale. Proszę powiedzieć, ile osób dzięki miastu już znalazło schronienie i na ile miasto jest gotowe?
Dzięki miastu y, około trzystu osób znalazło już schronienie na terenie miasta. E, natomiast wiemy, że tych osób, tak jak powiedziała tutaj pani dyrektor, y, w mieście tych przyjezdnych jest już coraz, było już wcześniej dosyć sporo. Jest ich, myślę, ponad tysiąc, ale to są właśnie ci, którzy rozjechali się w pierwszym, brzydko mówiąc, rzucie po swoich rodzinach, znajomych, ci, którzy znaleźli na własną rękę zakwaterowanie. Później są to osoby, którym my znaleźliśmy zakwaterowanie, pomogliśmy zamieszkać w obiektach przez miasto przygotowanych. Ponieważ one już się zapełniły, od dwóch dni zapraszamy już uchodźców do sali sportowej przy szkole na ulicy Niedziałkowskiego. Tam mamy łóżka polowe, tam mamy wyżywienie, tam, tam są też łazienki. No, są to bardzo takie prowizoryczne warunki, bo wiadomo, że, że, że miejsc na kwaterunek brakuje. Natomiast tu chciałbym wspomnieć, że bardzo ściśle współpracujemy również ze starostą słupskim, który we współpracy z okolicznymi gminami, szczególnie tymi nadmorskimi, przygotował również wiele miejsc do zakwaterowania uchodźców. Wiadomo, tam są, tam, tam jest baza, tam są ośrodki wczasowe i one rzeczywiście bardzo dobrze, że są, są do zagospodarowania.
No bo tam ta baza lokalowa jest naturalnie większa.
Tam też jest około tysiąca osób już zakwaterowanych. Myślę, że w rejonie, w regionie słupskim jest już ponad dwa tysiące osób, które znalazły miejsce na zakwaterowanie. Jeżeli okaże się, że to jest dopiero początek, bo może być różnie, może być jutro koniec wojny, a może to być dopiero początek tej inwazji i tych uchodźców może być fala, a tak się prognozuje, o wiele większa. Będziemy dalej przygotowywać następne miejsca. Myślę, że oprócz tych, które będą się zwalniać, bo niektórzy uchodźcy są tu tylko przejazdem, bo wiemy często, że oni jadą do Niemiec albo dalej na zachód Europy. Będziemy te miejsca uzupełniać. Jeżeli będzie trzeba przygotować następne miejsca, będziemy uruchamiać następne sale sportowe.
Taki potencjał jeszcze w Słupsku jest.
Jest, no, jest to jakimś i czyimś kosztem oczywiście, ponieważ zajmując halę sportową uniemożliwiamy normalny proces edukacji, lekcji wychowania fizycznego na przykład w tych szkołach i jest to problem dla dyrektorów, dla, dla młodzieży, dla dzieci, dla rodziców. Natomiast no, wszyscy musimy na czymś stracić, żeby komuś pomóc, tak? Słuchałem takich ekspertyz i, i rozmów ekspertów, którzy wypowiadali się w mediach publicznych. Musimy się przygotować do tego, że poziom naszego życia tutaj w Polsce stosunkowo się obniży właśnie dlatego, że będziemy musieli się poświęcić na rzecz uchodźców i tym poświęceniem na dzień dzisiejszy jest właśnie brak miejsc do <laughs> lekcji wychowania fizycznego w szkołach, ale myślę, że są ważniejsze rzeczy. Musimy pomagać uchodźcom, oni są w sytuacji tragicznej, a nam się nic naprawdę nie stanie, jak y, trochę ustąpimy.
To poświęcenie ma wymiar czysto finansowy również. Ile miasto już y, przeznaczyło pieniędzy na pomoc uchodźcom?
Fizycznie są to środki uruchomione z rezerwy budżetu miasta przewidzianej na zarządzanie kryzysowe. Jest to prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest to niewielka kwota, która pojawia się tutaj, ponieważ za chwilę będziemy musieli się rozliczać z hotelarzami czy z osobami, które przyjęły na kwatery uchodźców, ale te środki będą refundowane z budżetu państwa za pośrednictwem wojewody pomorskiego.
Pani dyrektor, mówimy, że miasto pomaga, ale to przecież nie pokoje, nie biurka. Wspomniała Pani o urzędnikach, ale jest też ogromna grupa wolontariuszy, nas, słupszczan, którzy przychodzą i odbierają dary albo je przynoszą, którzy sortują, którzy wskazują drogę naszym gościom z Ukrainy.
Tak, to jest... W ogóle zastanawiam się, jakich słów można użyć i jak je dobrać właściwie, ponieważ ten ruch dobrego serca ludzi, te dwie ręce na pokładzie, to jest coś, co nam wszystkim dodaje skrzydeł i zapomina się o zmęczeniu. Za chwilę do tego wrócę, ale cała ta wielka organizacja, udało się nam ją skanalizować poprzez otwartą przez miasto stronę i tutaj chciałabym ją przywołać, słupsk myślnik ukrainie kropka p l, ponieważ na dzisiaj wygląda to tak, że ludzie dobrej woli zgłaszają swoją wolę pomocy poprzez tą stronę. My się z tymi ludźmi spotykamy, jesteśmy po kilku takich spotkaniach i dzisiaj z wielką radością możemy potwierdzić, że te osoby wpisują się w tak zwany grafik, na przykład w sali sportowej na ulicy Niedziałkowskiego i pracujemy wszyscy razem, bez przerwy. Jest to tak budujące. Mogę tylko parę przykładów podać, ale w momencie, kiedy otwieraliśmy tą salę na ulicy Niedziałkowskiego, okazywało się, że czegoś jeszcze nie mamy, czegoś potrzebujemy, coś trzeba zorganizować. I naprawdę mam wrażenie, że wystarczy się trzy razy okręcić, wracam w to samo miejsce i te wszystkie rzeczy już są. A najpiękniejsze jest to, że nikt nie, potrzeb-, nie, nie oczekuje żadnych podziękowań, e, tylko to się tak pojawia i, e, i to dodaje nam wszystkim sił. E, także ja z całego serca w imieniu pani prezydent dziękuję wszystkim osobom, które to robią i bardzo proszę, z wielką nieśmiałością, nie rezygnujcie. Zapisujcie się poprzez tą naszą stronę, powtarzam, słupsk myślnik ukrainie kropka p l, a my będziemy się do Państwa odzywać i będziemy razem budować zespół, który pomaga i robimy coś ważnego.
Pani dyrektor, a czego poza wciąż ludźmi, którzy mogą pomagać, czego wam potrzeba? Czego potrzeba uchodźcom? Co my moglibyśmy dać materialnego?
To rzeczywiście się zmienia co chwilę, ale na przykład wczoraj brakowało nam i jeszcze trochę nam brakuje poduszek i poszewek, jeśli mówimy o takich bardzo konkretnych, wymiernych rzeczach. Brakuje nam nowej bielizny, ponieważ te osoby po prostu przyjeżdżają tak, jak przyjeżdżają. Natomiast mamy bardzo dużo suchego jedzenia, mamy bardzo dużo rzeczy dla dzieci i tutaj jesteśmy zabezpieczeni w tej chwili. Natomiast na dzisiaj to są takie dwie rzeczy, które mi przychodzą do głowy, że tu i teraz są potrzebne.
Dokąd to można przynieść?
Na salę, na Niedziałkowskiego, tam są wolontariusze i to odbiorą.
Panie prezydencie, na koniec mówimy o pomocy słupszczan, mówimy o pomocy samorządu. A jak w tym wszystkim znajduje się państwo? Mówię o państwie polskim.
Ja wczoraj osobiście pojechałem do wojewody pomorskiego do Gdańska, spotkaliśmy się z wojewodą, z zarządzaniem, wojewódzkim zarządzaniem kryzysowym i z prezydentami Trójmiasta, ponieważ trochę zaczęło to szwankować. Państwo zapewniło hotelarzy i wszystkich udostępniających lokale na przykład, że rozliczanie będzie polegało na tym, że budżet państwa zrefunduje za każdą osobę ulokowaną gdziekolwiek bądź kwoty tak około stu złotych do stu czterdziestu. Okazało się, że w ciągu kilku dni, jak już ulokowaliśmy tych uchodźców za zgodą hotelarzy, kwota ta ze stu czterdziestu zmniejszyła się do czterdziestu złotych za, za dobę. No, jest to skandaliczne zachowanie, ponieważ nie wiemy jak za chwilę, a ta kwota obowiązuje do końca marca, jak za chwilę zachowają się hotelarze. Chcielibyśmy uniknąć scenariusza najgorszego, czyli wykwaterowania tych uchodźców z miejsc hotelowych, na które zgodzili się właściciele za tą wyższą stawkę. Myślę, że państwo sprawdza się, bo nie można powiedzieć, że się nie sprawdza. Pokażmy, jak się sprawdzają Niemcy, Francuzi czy Brytyjczycy, tak? Polacy mimo wszystko jednak dają radę, natomiast pytanie, gdzie jest kres, jak państwo wytrzyma finansowo. Zaproponowaliśmy, jeżeli kwota czterdzieści złotych byłaby niestety utrzymana, żeby rząd polski wystąpił o dodatkowe kwoty z Unii Europejskiej, tak żeby można było te następne na przykład czterdzieści złotych dorzucić, tak? To są bardzo techniczne sprawy, ale niesłychanie istotne, ponieważ inaczej nie znajdziemy miejsc do zakwaterowania uchodźców, jeżeli za nie nie zapłacimy. Wszystko kosztuje. Rozmawialiśmy też z wojewodą o tym, że zastanawiamy się, gdzie jest kres możliwości państwa polskiego w ogóle w ilości i możliwościach przyjęcia uchodźców, ponieważ około milion osób, które przyjęliśmy Jesteśmy w stanie, mówiąc kolokwialnie, obsłużyć. Mówię tu o edukacji, o służbie zdrowia, o pomocy społecznej i tak dalej, o zakwaterowaniu. Drugi milion, a już mamy drugi milion w kraju. To już jest sprawa bardzo problematyczna, a prognozuje się, że około pięciu milionów możemy przyjąć, może do nas przyjechać uchodźców. Co dalej? Także propozycje są takie na przykład, żeby rząd polski jednak uzgodnił z Unią Europejską, żebyśmy stworzyli korytarze humanitarne przez Polskę dalej na zachód Europy, bo za chwilę możemy mieć katastrofę humanitarną w samej Polsce, jeżeli okaże się, że tych uchodźców nie jesteśmy w stanie obsłużyć, pomóc im. A przypomnę, że przecież tak naprawdę oprócz tego, że ci ludzie, którzy przyjeżdżają, potrzebują niesłychanie dużej pomocy, to Polacy tu mieszkający w naszym kraju na co dzień tej pomocy za chwilę mogą też potrzebować, bo po prostu będzie nas za dużo i nie będziemy na przykład w stanie wyżywić ludzi.
Problemów jest dużo, wyzwań pewnie jeszcze więcej. Panie dyrektor, panie prezydencie, bardzo dziękuję i w imieniu wszystkich, którzy pomagają, do państwa apel i prośba. Pomagajmy, póki możemy, póki trzeba. Dzięki za rozmowę.
Już ponad dwa tygodnie trwa wojna w Ukrainie. Do Polski przyjeżdżają uchodźcy z terenów ogarniętych wojną. Na mapie uchodźców znajduje się również gościnny Słupski, region słupski. Tutaj jest wiele punktów, gdzie można przynosić dary dla uchodźców, ale można poświęcić im również swój czas, ponieważ Słupsk i region potrzebuje wolontariuszy. Między innymi potrzebni są wolontariusze do świetlic, które są organizowane na terenie Słupska dla dzieci z Ukrainy, a także potrzebni są wolontariusze do ośrodka Radość, gdzie zostały zakwaterowane dzieci z domu małego dziecka z Ukrainy. Naprawdę sto pięćdziesiąt takich maleństw, bo to właściwie dzieci w większości do trzeciego roku życia potrzebuje troszeczkę uwagi, wsparcia i pomocy przy takim, przy takiej codziennej pielęgnacji. Także zachęcamy Państwa bardzo serdecznie. Można ofiarować trochę serca, trochę czasu. To jest naprawdę dzisiaj na wagę złota. Dziękuję Państwu za każdą pomoc i za oglądanie dzisiejszego programu. Na naszej antenie obserwatory przez cały tydzień, w których będziemy informować, jak ta pomoc dla Ukraińców jest organizowana. Natomiast kolejna redakcja Telewizji Słupsk już za tydzień. Do zobaczenia.